Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę www.salon2kolka.pl. Proszę Państwa, z okazji dzisiejszego święta, z okazji Dnia Kobiet, chciałbym wszystkim naszym paniom życzyć dużo zdrowia, uśmiechu i wszelkiej pomyślności od całej załogi salonu Dwa Kółka. Proszę Państwa, dzisiaj na prośbę osób, które oglądają nasze kanały, prezentujemy po raz kolejny Junaka M15. To jest pojazd, który nie posiada w tej chwili żadnej konkurencji na rynku. Pojazd M15 firmy Junak, pojemność 125, występuje w czterech kolorach, w czarnym, czerwonym, białym i żółtym. Wygląd jest naprawdę bardzo atrakcyjny i klientom bardzo, bardzo się ten pojazd podoba. Jest to połączenie klasycznej linii cruisera z nowoczesnym wykończeniem, dlatego tak fajnie to wygląda. No i przypominam Państwu, co tu mamy. 125 cm3, czterosuwowy, dwucylindrowy silnik, dwa zawory na cylinder, chłodzony cieczą OHC. Wtrysk paliwa, prędkość maksymalna około 90 km na godzinę, moc to 10,63 przy 9,5 tysiącach obrotu. Mamy wałek wyrównoważający, rozruch elektryczny, z tyłu i z przodu hamulce tarczowe hydrauliczne, z przodu opona 19 100 na 90, z tyłu 17 190 na 50. Wymiary 2390, czyli długi, na 800, szerokość na 1125 wysokość. Masa własna 188 kg, dopuszczalne obciążenie 150 kg, wysokość siedziska 720 mm, 13 litrów zbiornik paliwa i są dwa miejsca. Proszę Państwa, za chwilę odpalimy ten pojazd i chciałbym skorygować informację, której nie podaliśmy ostatnio. Oczywiście klucze, proszę o odpalenie, klucze są potrzebne, dlatego że tutaj w tym przełączniku w środku, jak Państwo zaraz zobaczą, o, tu jest klapka, należy przekręcić stacyjkę, żeby można było ten pojazd odpalić, a osobny kluczyk jest do zbiornika paliwa. Bardzo fajny wyświetlacz.
A, mieliśmy wyłączone zabezpieczenie. Czyli w momencie, kiedy mamy tutaj to przełączone, to nigdy pojazd nie odpali, nie? Lampa okrągła, dookoła LEDy. Prosimy o dodanie gazu. Ok, dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę w przypadku tego pojazdu, bo na pewno zastanawiacie się nad tym. Tutaj kolega jest powiedzmy koło 1,70 m tego wzrostu. Rzeczywiście pojazd jest dosyć długi, także jeśli ktoś ma 1,70 m, to myślę, że to nie dla niego pojazd, ponieważ ta pozycja jazdy będzie bardzo, bardzo niewygodna. Myślę, że jest on przeznaczony przede wszystkim dla osób wyższych. Osoby niższe będą miały problem z komfortem w przypadku jazdy na tym motocyklu. Będziemy prezentować dla Państwa kolory. Będzie teraz dostawa, dostaniemy biały, czerwony, także będziemy te kolory dla Państwa prezentować. Przypominam, Junak M15 dostępny w naszym salonie. Zapraszam wszystkich na www.salon2kolka.pl. Zapraszam na nasz profil na Facebooku, zapraszam na nasz Instagram i na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy z towarami, które Państwu proponujemy. Zapraszamy wszystkich na www.salon2kolka.pl. Wysyłamy pojazdy na cały kraj.